W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku na terenie Holandii przeprowadzono największą operację powietrzno-desantową drugiej wojny światowej pod kryptonimem Market Garden. W działaniach bojowych bezprzykładnym męstwem wykazali się polscy spadochroniarze pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej dowodzonej przez generała Stanisława Sosabowskiego. Żołnierze szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej, kontynuując tę tradycję, podążają szlakiem wyznaczonym przez swych poprzedników, aby uczcić ich pamięć i męstwo. Cześć ich pamięci.
W bojowym szyku staną bataliony, zagrają śmigła na zwycięski dzień i nad zbroczoną polską krwią zagony spadnie skrzydlatych samolotów cień.
Jedwabną tęczą wzlećmy nad stolicę, nad stare Wilno i kresowy Lwów. I po znajomych, drogich okolicach przejdziemy z pieśnią, tak jak dawniej znów.
W locie szumią spadochrony, wiatr owiewa młodą skroń. Serca biją jak szalone, mocno dzierżą w garści broń. W twardym szyku idźmy razem, kujmy Polskę w ogniu szarż. Naprzód naszym jest rozkazem, to jest nasz powietrzny marsz. Naładuj broń i naprzód idź z uporem, na umówiony do ataku znak. Na wschodzie zorza krwawym reflektorem rozświetli łuną twój bojowy szlak.
Za batalionem Pójdą bataliony, zahuczy bój, jak Zygmuntowy dzwon. Sztandary w górę wznieśmy na ramionach, bo dziś nasz triumf, triumf albo zgon.
W locie szumią spadochrony, wiatr owiewa młodą skroń. Serca biją jak szalone, mocno dzierżą w garści broń. W zwartym szyku idźmy razem, kujmy Polskę w ogniu szarż. Naprzód naszym jest rozkazem, to jest nasz powietrzny marsz. W locie szumią spadochrony, wiatr owiewa młodą skroń. Serca biją jak szalone, mocno dzierżą w garści broń. W zwartym szyku idźmy razem, kujmy Polskę w ogniu szarż. Naprzód naszym jest rozkazem, to jest nasz powietrzny marsz. W zwartym szyku idźmy razem, kujmy Polskę w ogniu szarż. Naprzód naszym jest rozkazem, to jest nasz powietrzny marsz.
Cokolwiek się wydarzy, my się nie poddamy. Pójdziemy tam, gdzie inni nie chcą lub nie mogą. Wszystko dla kraju, nic dla siebie nie żądamy. Tylko powrócić dajcie nam najkrótszą drogą. Od szkockich gór i mgieł przez Anglii wrzosowiska, choć na wygnaniu polski żołnierz wiernie służy. My chcemy tylko samolotów i lotniska, by trafić tam, gdzie się najkrótsza z dróg tak dłuży.
Na czaszach spadochronów niczym orły białe, na kark spadniemy, niosąc zemstę naszym wrogom. Daliście broń, mundury, sprzęt, lecz także wiarę, że wrócić będzie dane nam najkrótszą drogą. W piekle Holandii zamiast na warszawskich gruzach daliśmy dowód, że jesteśmy wam lojalni. Lecz wciąż do Polski ta najkrótsza się wydłuża. Nie chcemy się nadzieją płonną wiecznie karmić. Chcemy jak grad opadać z nieba, krusząc mury i ogniem broni siec jak piorun w czasie burzy. A wciąż czekamy zasłuchani w rozkaz, który mówi, że ta najkrótsza jeszcze się przedłuży. A wciąż czekamy zasłuchani w rozkaz, który mówi, że ta najkrótsza jeszcze się przedłuży.
Śpij, kolego, twarde łoże, śpij, kolego, twarde łoże, zobaczym się jutro może, zobaczym się jutro może. Śpij, kolego, bo na wojnie, śpij, kolego, bo na wojnie, tylko w grobie jest spokojnie, tylko w grobie jest spokojnie. Śpij, kolego, w ciemnym grobie, śpij, kolego, w ciemnym grobie, niech się Polska przyśni tobie, niech się Polska przyśni tobie.
Dzień dobry, nazywam się Mateusz Mroz, spotykam się na cmentarzu wojennym w Oosterbeek przy grobie niedawno zidentyfikowanego kaprala Edwarda Trochima z Dywizjonu Artylerii Przeciwpancernej pierwszej Samodzielnej Brygady Spadochronowej. W zasadzie to jest historia mojego dziadka, który był oficerem sztabu brygady i był zrzucony w Driel i po wojnie nie wrócił do Polski, został w Londynie. I no miałem jakieś opowieści tam ojca, no ale ojciec miał dwa lata, jak dziadek poszedł na wojnę. I no, ojciec go potem raz, jeden, jedyny po wojnie w pięćdziesiątym dziewiątym roku odwiedził. Więc tak było mi mało i któregoś, któregoś razu powiedziałem do ojca, mówię, wsiadamy w samochód, zabieram ciebie, zabieram Jeremiego, czyli mojego najstarszego syna wtedy, który miał dziewięć lat i jedziemy na sześćdziesiątą rocznicę, zobaczyć, jak to tam jest, jak tam było. I przyjechaliśmy tutaj, zobaczyłem to wszystko, tak powiedzmy, wciągnąłem się w miejsce, a potem e, już w dwa tysiące piątym roku pojechałem po raz pierwszy do Londynu, do Instytutu Sikorskiego, żeby pogrzebać w dokumentach brygady, czegoś się dowiedzieć, znaleźć coś o dziadku. No, znalazłem tam sporo rzeczy e, dotyczących jego, ale przy okazji tego grzebania i szukania znalazłem z bitwy odręczne takie zapiski, raporty o śmierci, raporty o pochowaniu, o pochowaniu e, ze współrzędnymi, gdzie byli chowani, kto co, e, jakieś raporty strat. A miałem taką książkę, którą kupiłem wtedy właśnie rok wcześniej, w tym dwa tysiące czwartym roku, tu w Muzeum Hartenstein. E, Wszyscy ludzie są braćmi, taki polski Roll of Honor, czyli wszystkich polskich żołnierzy brygady, którzy zginęli. I nagle patrzę, że mamy dziewiętnastu zaginionych, nie mają grobów. Mimo że w tych dokumentach w Sikorskim jest opisane, gdzie byli pochowani, co się z nimi stało, dlaczego po wojnie zniknęli. To był taki właśnie impuls. Zacznę szukać, będę dochodził, znaczy to nie był, to był jakiś taki wewnętrzny imperatyw. Coś mnie tak cisnęło, że trzeba to wyjaśnić. No i zacząłem w to wchodzić coraz głębiej. Zacząłem szukać rodzin, jeździć po Polsce, gdzie oni się urodzili, szukać, poznawać ludzi, gdzieś w te środowiska, takie spadochronowo stowarzyszenia, ludzi, którzy mieli jakąś wiedzę. Zacząłem poznawać właśnie ludzi, przyjeżdżać tu, jeszcze dość dużo weteranów żyło, więc z nimi rozmawiałem.
Z tego się to wzięło. Wkładamy sobie pewne fakty. Uzłowski opowiedział, otoczyli ich, zabili dwóch pilotów, potem się okazało, że jednego tylko, bo drugi też był ranny, tak jak Uzłowski przeżył.
Pilotów? Przeżył. Tak, tak, tak.
Po czym Uzłowski stracił przytomność, jak go postrzelili. Ocknął się od gorąca, które było przy płonącym, bo Niemcy podpalali te szybowce, bo oni wylądowali, nie zdążyli rozładować. W tym szybowcu był jeep z amunicją i, i był działo przeciwpancerne, bo oni byli obsługą tego działa. Niemcy podpalali te szybowce, więc Uzłowski się odczołgał, ale pamiętał, że Trochim, le-, to, a to było tam powiedzmy parę godzin po tym, jak, jak, jak ich postrzelili, że Trochim dalej leżał w tej samej pozycji, w której upadł, jak do nich strzelali, więc nie żył, tak? Okej. Zabrali go, stracił przytomność, odczołgał, bo było gorąco. I teraz tak, mamy z, ym, zidentyfikowanego, bezimiennego, zidentyfikowanego jako polskiego żołnierza, pochowanego w tym grobie. I dokument, który jakby taką, takim, jak tak nazywam, gwoździem, który jakby uświadomił mi, że to jest Trochim, bo oczywiście jest kilku jeszcze zaginionych było, ale nie zgadzało się. Kwestia w zasadzie jednego żołnierza, który mógł zginąć wtedy w Johanna Hewe, ale się okazało, znowu dostałem relację, że sorry Franz, okay, że był również widziany później, jednak po dziewiętnastego września w Oosterbeek. Więc już ewentualność, że, że to może być tamten, odpad-, odpadała, no taka była dość płynna, ale opisanie z, z protokołu ekshumacji brytyjskiego, że <clears throat> ciało, oczywiście, że Pol-, Polak, nie, stopnia nie wiadomo, ciało bardzo spalone i złamane, no prawdopodobnie, no, no właśnie, leżał przy tym szybowcu, który płonął. Temperatura. Udało się stwierdzić, że jest polski, bo może gdzieś tam Polandy zostały, nie mam pojęcia, ale stwierdzili, że jest to Polak. Yy, nie na tyle, może był w hełmie, nie spaliły mu się włosy, kolor włosów się zgadzał. No i to, że yy, nie było innych grobów, no bo tak, Huxleya, czyli jednego pilota grób znaleziono dalej przy drodze, ale tam to też jest historia tych sześciu brytyjskich grobów przy Amsterdamse, że Niemcy tam zwieźli rannych i ewentualnie ich ciężarówką rozjechali, a potem były te groby. Nie wiadomo. Czyli, że Huxley był ranny, zabrali go, drugiego zabrali tego West, nie Westa, nie pamiętam już w tej chwili imienia tego drugiego, nazwiska tego drugiego pilota. <clears throat> No i Uzłowski przeżył. Więc tak, mamy wypalony szybowiec z jeepem i działem, mamy polskiego żołnierza pochowanego przy tym szybowcu, spalony, zgadza się z tym, co Uzłowski opowiadał.
I nie ma innego żołnierza, który by pasował do tej sytuacji z tych dziewiętnastu zaginionych. A w zasadzie mniej, bo zaginionych z dziewiętnastego września z rzutu szybowcowego y, są zaginieni, ale byli, ale walczyli w Oosterbeek Dolnym i, i są relacje o nich, że byli widziani później, po dziewiętnastego września.
Kawał dobrej roboty.
Dobra będzie, jak będą nazwiska na nagrobkach. To wtedy będzie dobra.
Będziesz walczył też o wyprostowanie tego?
Ben, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
No to pozostaje chylić czoła. Dziękuję za rozmowę.
Ja ci dziękuję.